Polny kwiatek. Posłuchajcie bajeczki. Niedaleko, gości, niedaleko od gościńca za zieloną łączką sta, stał drewniany dworek wiejski pośród zieleni, na ogrodzonych grząb, pośród dużego ogrodu otoczonego zielonymi sztachetami. Dworek wyglądał bardzo ładnie. Wśród, wśród zieleni na ogrodzonych grządkach kwitły najpiękniejsze kwiaty, a na łączce nad trawą śnieżno-białych śnieżno-bie, między naj, najbujniejszą ciemnozieloną trawą zakwitły pol, zakwitł polny kwiatek o złocistym środku i śnieżno-białych płatkach gwiaździstej korony. Ciepłe, oży, ożywcze słońce zlewało nań, pro, nań promienie, również szczodre jak na kwiaty ogrodowe, więc skromna roślinka nie czuła się bynajmniej pokrzywdzona. Nie myślała też o tym, że jej nikt nie widzi w trawie nad rowem, że jest nędznym kwiatkiem, pogardzonym od ludzi. Nie, polny kwiatek był zadowolony ze swego losu. Odwracał ku słońcu złocistą główkę, patrzył na nie z miłością, z wielką rozkoszą. Pił światło i ciepło i słuchał śpiewu skowronka, wysoko unoszącego się pod obłokami. Świe, świe, szczęśliwy był kwiatek polny. Tak jasno, uroczyście i pięknie dookoła. Chyba to święto wielkie, myślał sobie, a tymczasem był to zwykły poniedziałek i wiejskie dzieci uczyły się w szkółce, głośno powtarzając za nauczycielem wyrazy i całe zdania. I polny kwiatek uczył się prawd wielkich o Bogu i jego dobroci od słońca, od błękitu powietrza, od trawy zielonej, od wszystkiego, co otaczało go dookoła. I wdzięczny był małemu skowronkowi, że to wszystko takie piękne wyśpiewał tam w górze, co on czuł tylko nie, niejasno w milczeniu. Spojrzał na ptaszka z nieśmiałym podziwem i ogromną miłością. On tam buja wysoko, swobodny, ro, ro, rozgłośny, umie wyrazić, co czuje. W sercu polnego kwiatka nie było zazdrości, tylko wielka cześć dla skowronka. Bóg jest dobry dla wszystkich, myślał sobie. Pozwalał mi widzieć te cuda i słyszeć pieśni niebieskiego ptaka. Słońce ogrzewa mnie i poi światłem. Wiatr pieści i całuje. Jakże to hojne dary. W ogródku za sztachetami było wiele kwiatów pięknych, wspaniałych i dumnych, a, a te pyszniły się najbardziej, które najmniej miały zapachu. Piwonie nadymały się jak mogły i stor- stroszyły jaskrawe płatki swoich koron, aby się wydać większe niż róże. Nie, nie od wielkości jednak zależy wartość rośliny. Różnobarwne tulipany stały się stały wysokie, sztywne i wyprostowane, połyskując wyniośle zło, złotem i purpurą.